O, właśnie widzimy, że coś się wydarzyło.
Będziemy mogli sobie zobaczyć. Krzysztof Lewandowski miał jakieś problemy, ale chyba nic groźnego. Co wygląda?
Dokładnie, schodził o własnych siłach, to najważniejsze.
Wygląda w porządku, także już od samego początku tego meczu. Mecz się jeszcze nie zaczął, a już nam się dzieje.
Znowu świetnie pierwsze, trzecie, Michelsen z czwartego, nie ma miejsca, nie ma miejsca, nie zostawił Smektała go ani na krztej na podwójnym prowadzeniu goście z Częstochowy, znowu pierwszy, trzeci tor, Woryna jeszcze szerzej Smektała, jeszcze jakieś uwagi między nimi, ale Drabik wjeżdża jakąś dzidą niebywałą, wyrzuca mocno Worynę, Woryna odzyskuje, co tu się dzieje?
I znowu równo cała czwórka, chociaż lekko zaspał tam Tomasz Gapiński. On teraz będzie się przyciskał przy krawężniku. Gapiński spróbuje, ale nie cały czas na czwartym miejscu, a tymczasem pierwszy kto? Chris Holder zamknie teraz swojego brata. Pojedzie optymalną ścieżką, pojedzie po trójkę. Chyba jego młodszy brat Jack już tutaj nie da rady. Nie odbierze mu tej trójki, nie odbierze mu tego święta, bo Chris Holder przyjechał dzisiaj na Motoarenę wygrywać i świętować. Tak jest, na jednym kole mistrz świata z dwa tysiące dwunastego roku zakończył ten wyścig.
Poszli dobrze Pludra i dobrze Krakowiak. Para grudziądzka na dwóch pierwszych miejscach. Czugunow zostaje, Curzytek rzuca się w pogoń za Pludrą, chociaż Pludra już teraz zdaje się wskazywać mu miejsce w szeregu pewnie przed Curzytka, ale obawiam się, że może zabraknąć czasu na Pludrę. Ajajaj, leży Curzytek, ale nie będzie tutaj żadnych protestów ze strony juniora wrocławskiego. Czy on zdąży zabrać swój motocykl? Sędzia zdąży, zdąży.
Zdąży, zdąży.
Sędzia Słupski wytrzymał próbę nerwów, a Michał Curzytek jeszcze będzie jechał, czy zjedzie? Zjedzie, żeby tutaj kolegom nie przeszkadzać. Będzie pięć do jednego dla duetu grudziądzkiego. To pojedzie najszybciej, poszli, dojazd Pedersena do łuku znowu fenomenalny. Przemek Pawlicki z czwartego też odnajduje się całkiem nieźle, ale na razie Maciej Janowski na miejscu drugim. Maciej Janowski zmienia kierunek i pod Pedersena, ale Niki tam bramę zamknął na wejściu w drugi łuk. Musiał mocniej Maciek wykontrować. Przemysław podjeżdża i odpycha Maćka Janowskiego. Maciek mówił, ta nasza rywalizacja jest ostra, ale fair. I to było fair, ale naprawdę na ostrzu noża ucieka Maciek Janowski i idzie za koło Pedersena. Jest bardzo szybki Magic, chce to skończyć z przytupem po dużej Pedersena minąć. To trzeba mieć jaja ze stali, bo wiadomo, że Pedersen lubi ten płot zamykać. Maciej Janowski na czele.